Cześć, mam na imię Kinga, jestem stylistką rzęs i brwi i witam Cię na kanale Stylistka Warta Nobla. Bardzo Ci dziękuję, że będziesz ze mną w tym odcinku. Jeżeli jeszcze tego nie robisz, to daj suba, naciśnij dzwoneczek, żeby być na bieżąco z powiadomieniami o filmach, jakie tu wrzucam. A dziś film o laminacji brwi, ale nie procesie wykonania laminacji brwi, ale o tym, jak poinstruować klientkę, jak powinna dbać o brwi po zabiegu laminacji. Zapraszam Cię do tego odcinka. Zabieg laminacji jest y, ostatnio bardzo, bardzo na topie. Muszę przyznać, że bardzo dużo moich klientek, tych, które przychodziły na koloryzację brwi, teraz chce korzystać właśnie z zabiegu laminacji. Zabieg będzie idealny dla klientek, którym te brwi rosną w dół, włoski rosną w dół, albo występuje w nich totalny bałagan, każdy w swoją stronę i laminacja pozwoli idealnie usystematyzować włoski. Będzie to wyglądało mniej więcej w ten sposób, jak jest na mojej brwi, czyli te włoski będą ładnie zaczesane do góry, takie widoczne, jeden od drugiego będzie się oddzielał, po to, żeby wypełnić łuk brwiowy i żeby nadać taki perfekcyjny, idealny kształt łuku brwiowego właśnie. Przychodzi do Ciebie Twoja klientka, wykonałaś dla niej piękny zabieg laminacji, który usystematyzował jej włoski na brwiach i teraz co dalej? Dajesz jej instrukcję, jak powinna zadbać o te brwi, żeby cieszyć się zabiegiem laminacji jak najdłużej, żeby tam się nic nie zepsuło i żeby była zadowolona z usługi. Po pierwsze, trzeba dać informację o tym, że tak naprawdę dobę po zabiegu nie należy myć brwi. Brwi zostają przed zabiegiem odpowiednio oczyszczone, tam jest wszystko, cała ta okolica doczyszczona, przygotowana do zabiegu, więc nie trzeba ich dodatkowo po zabiegu właśnie te przynajmniej dwadzieścia cztery godziny myć. Co to daje klientce, jeżeli ona nie umyje tych brwi? Trwałość stylizacji. Jeżeli wykonasz zabieg laminacji, to wiadomo, używasz pewnego rodzaju produktów, które nadają dany efekt. Jeżeli klientka użyje strumienia wody, dużo wody, gdzieś zachlapie te brwi, to ten efekt może zwyczajnie osłabnąć. To tak samo jest jak ze stylizacją rzęs, żeby nie parować tych rzęs, żeby dać temu klejowi doschnąć, żeby tak samo w przypadku koloryzacji, żeby dać tej farbce wniknąć, tej hennie pudrowej wniknąć w ten włosek, żeby efekt utrzymywał się jak najdłużej. I w tym przypadku jest nie inaczej. Nie myjemy brwi po laminacji. Instruujemy klientkę, że w momencie, kiedy od nas wychodzi, następnego dnia dopiero myje sobie okolice brwi. I teraz kolejna bardzo ważna rzecz, jak myję. To nie jest tak, że po zabiegu laminacji te brwi są usztywnione i można je sobie myć tak i one będą nagle cudownym sposobem wracać do siebie. Nie. Po zabiegu laminacji brwi są elastyczne i mogą się odkształcać, więc jeżeli dasz swojej klientce taką instrukcję, że myję w ten sposób brwi, Nakłada sobie na palce, co tam używa do demakijażu, żeby właśnie wymyć sobie dokładnie okolice brwi i po prostu delikatnie ku górze sobie tam wszystko wymywa. Lekko takimi kolistymi ruchami, ale nie na takiej zasadzie, że robi coś takiego. Bo chodzi o to, że brwi po laminacji są bardzo elastyczne i mogą się po prostu odkształcić w ten sposób, że gdzieś zgubią ten kierunek, który nadałaś, gdzieś spowodują jakieś mocne uszkodzenie, którego no, Twoja klientka na pewno nie chce sobie spowodować, tak, żeby tak je wymyć, żeby po prostu je połamać. Delikatnie wymywamy włoski, one wtedy na pewno będą miały przedłużoną trwałość i ten zabieg będzie wyglądał lepiej. Kolejna rzecz, i to jest myślę, że jakby podstawa tego, żeby brwi do kolejnej laminacji zostały odpowiednio przygotowane, żeby efekt po tym zabiegu, który wykonałaś, utrzymywał się jak najdłużej, a brwi cieszyły się dobrym wyglądem. To jest nakładanie olejku na brwi. I teraz możesz zaproponować swojej klientce tak naprawdę dowolny olejek, który będzie powodował, że włoski brwi będą nawilżane. Może to być olejek jojoba, makadamia, może to być olejek z pestek winogron, może to być olejek arganowy. Każdy, który spowoduje, że te brwi będą dobrze odżywione. Może to być też olejek rycynowy i w tym momencie, kiedy Twoja klientka będzie nakładała sobie każdego wieczora na brwi, i tu też zaraz dam dokładną instrukcję, jak to nałożyć, będziesz miała pewność, że do kolejnego zabiegu laminacji te brwi będą w tym czasie odżywiane, uzupełniane będą wszystkie jakieś mikroelementy we włosku, że one będą elastyczne, lśniące, ładne, tak, że one będą po prostu zadbane. Ok, a jak nałożyć ten olejek? Albo szczoteczką, którą wręczasz klientce po zabiegu laminacji, albo płatkiem kosmetycznym, albo paluszkiem. Jeżeli paluszkiem, no to wiadomo, na paluszek nakładamy produkt i delikatnie tym właśnie ruchem ku górze, tak jak są ułożone włoski, rozprowadza Twoja klientka produkt. Ty musisz jej to pokazać, żeby ona na pewno wiedziała, jak to zrobić. Albo jeżeli używa szczoteczki, to wtedy produkt na paluszek, szczoteczkę ładnie w olejku wymaczamy i zaczesujemy ładnie w tą stronę, w którą została wykonana stylizacja. O czym jeszcze należy pamiętać, żeby poinstruować klientkę w codziennej stylizacji brwi po laminacji, to to, że brwi laminowane nie są jakby usztywnione. Wiele klientek przychodzi do mnie i mówi, że chciałby ten zabieg, bo to da im to, że będą te brwi cały czas tak wyglądały, jak wyjdą z gabinetu. No nie. Brwi po laminacji są elastyczne, one są ułożone i laminacja daje możliwość dowolnego układania brwi przez to, że zyskują one właśnie tą elastyczność. I taki efekt po laminacji należy utrwalić.
Utrwalacz, czyli mydełko, czyli żel do brwi, czyli coś, co spowoduje, że te brwi zostaną usztywnione, bo one są elastyczne, można im nadać dowolny kierunek, jednak należy też jakby podkreślić delikatnie klientce to, że laminowane brwi to nie znaczy brwi na sztorc, na prosto. Laminowane brwi to są ułożone w idealny łuk włoski po to, żeby ładnie wypełnić, ułożyć, pokazać, że te włoski są tam, no żeby to po prostu wyglądało estetycznie. Początki zaczesujemy delikatnie ku górze, a później już schodzimy w kierunku tu czoła, później w kierunku skroni, po to, żeby zejść tak bardziej w kierunku wierzchołka ucha z całym właśnie łukiem brwiowym. Dzięki czemu na pewno Ty będziesz miała pewność, że Twoja klientka dobrze wygląda w efekcie stylizacji, laminacji brwi, który Ty dla niej wykonałaś i będziesz mogła cieszyć się tym, że zrobiłaś kawał dobrej roboty, ale to wszystko dzięki temu, że dasz jej dokładne instrukcje, jak postępować z brwiami po laminacji, czyli krótkie przypomnienie. dwadzieścia cztery godziny po nie myjemy. Trzeba pamiętać o tym, żeby w momencie, kiedy już można myć brwi, myć je w odpowiedni sposób. Kolejno, to jest totalny must have, nawilżanie brwi olejkiem każdego wieczora po laminacji do kolejnej laminacji, czyli przez sześć tygodni, bo tyle trwa okres między laminacjami. Przez sześć tygodni klientka nakłada olejek, który będzie miał takie skutki, że ten łuk brwiowy zostanie zagęszczony, włoski będą elastyczne, ładnie zadbane. Następnie utrwalenie stylizacji, czyli laminowane brwi to nie są to samo co sztywne, utrwalone brwi. Laminowane to są elastyczne, piękne, z możliwością do dowolnego ułożenia, natomiast utrwalenie w postaci mydełka czy żelu to jest zupełnie inna rzecz i to jest jakby dopełnienie codziennej stylizacji brwi klientki w domu. Utrwalamy żelem albo mydełkiem po to, żeby cieszyć się dobrym efektem laminacji. I myślę, że jeżeli przekażesz te informacje swojej klientce, to ona przez sześć tygodni będzie cieszyła się pięknie wylaminowanymi brwiami, będzie miała ten efekt, którego oczekiwała, a Ty będziesz miała pewność, że z jej brwiami wszystko jest w porządku, że nic się złego nie wydarzy i że będą idealnie przygotowane do kolejnego zabiegu laminacji. Jeszcze tylko przypomnę, że do laminacji nie używamy henny pudrowej, tylko farbki. To jest bardzo ważne. To tak w drodze małego przypomnienia. Natomiast jeżeli nie możesz wykonać właśnie zabiegu laminacji, to możesz zaproponować alternatywnie zabieg henny pudrowej lub innej koloryzacji brwi, ale o tym, jakie brwi nie nadają się do laminacji, to pewnie w jakimś kolejnym odcinku wrzucę takie informacje, na co uważać przy zabiegu laminacji, jakie brwi się nie nadają do laminacji, ale to zobaczymy w dalekiej przyszłości. Tymczasem bardzo Ci dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że w tym czasie tam nacisnęłaś dzwoneczek, suba, zostaw komentarze z zapytaniami, albo może ja coś pominęłam, albo może byś chciała coś dodać od siebie, albo po prostu o cokolwiek zapytać. Ja chętnie te komentarze czytam, chętnie na nie odpisuję, a tymczasem bardzo Ci dziękuję za obejrzenie tego odcinka i miłego dnia.